Zanosi się na to, że nic tu dzisiaj nie nagramy.
Policja nakazała naszej ekipie przerwać nagranie. Nie pomogło nawet pokazanie oficjalnej zgody.
Ledwo zaczęliśmy pracę i okazuje się, że musimy ją przerwać, ponieważ lokalna policja nie, wyda, nie wyraziła zgody, którą oczywiście ówcześnie wyraziła.
To pierwsza taka sytuacja od początku podróży. Trwają rozmowy. Sytuacja przykuła uwagę spacerowiczów. Szef jest wyraźnie zestresowany.
Musimy to wyłączyć.
Okazało się, że prawdopodobnie policję wezwał ktoś z konkurencyjnej restauracji. Po długich negocjacjach policjanci dali się przekonać. Pozwolili nam wznowić zdjęcia, ale tylko na chwilę.
Możemy pracować. dwadzieścia minut mamy, także ilu nagonimy klientów, tyle, tylu będzie. To jest challenge. Musimy zarobić pieniądze, mamy dwadzieścia minut na nagonienie jak największą ilość klientów. To co, nie ma co tracić czasu, bierzemy się do roboty, póki możemy pracować i póki nam się jeszcze chce.
Pech chciał, że w czasie, gdy chłopaki zamierzali podkręcić tempo, plaża opustoszała. Klientów spłoszyły policyjne koguty. Nagle Grzesiek wpadł na pewien pomysł i klienci zaczęli iść do baru.
A, mam ośmiu! Hey! Let's go for a drink!
Grzesiek coraz skuteczniej łapie klientów, a u Rafała ciągle bieda.
Niewdzięczna robota.
Grzesiek wprowadza, a Rafał nie. Dlaczego tak jest?
Hey yo, come here. Yo, come here. Do you wanna go for a drink, mate? It's a good restaurant just there. Do you wanna go for a drink? Uh, yeah? Go buy some drinks. <laughs> To członek ekipy, ale zrobił mi wielką przysługę. <laughs>
Po chwili wyszło na jaw, dlaczego Grześkowi tak dobrze idzie.
twenty-five percent off, we got amazing rates.
Jak ty to robisz, gdy ty ludzi tam ściągasz? Bo to nie jest normalne. dziesięć osób, dwanaście osób. <laughs> Mów, mów, mów.
No mówię, że jak niech powiedzą przy barze, że znają G, to dostaną darmowego drinka i na resztę... <laughs> I na resztę drinków...
<laughs> No i to wiele wyjaśnia.
I na resztę drinków dwadzieścia pięć procent off. No trochę konfabuluję, kłamię, no kłamię, no co. Ale działa.
Grześka poniosła fantazja i samowolnie ogłosił nowe promocje w barze. Rafał postanowił pójść w jego ślady.
So fellas, you wanna go for a drink? We got free drinks.
Hey, you wanna go for a drink? It's free food, free drinks.
Chłopaki się rozkręcili. Wszystko już rozdają za darmo.
Okay, go uh, ask for G at the bartender, they will give you a free drink. You fancy a free drink?
Reading.
Yeah.
How is possible?
How you doing, guys? You alright? Do you wanna go for a drink? Restaurant, food, uh, shisha, Bitcoin, tattoo.
G, the white.